W dzisiejszym odcinku wraz z Walizą zobaczycie, jak nam poszło na turnieju Fortnite Performance. Pamiętajcie również o łapce górze i subiku z dzwoneczkiem, mordeczki i zapraszam was do oglądania. Jest synoptyk, więc trzeba będzie drugi przyjdzie.
Bo zaraz 17. 20.
20 dead.
Nice.
Rotację miał dla mnie. Górkę wleć. Albo na nich dawaj.
Ale
Jeden ma AWP na pewno.
to się świeci, co jest? 37.
Uważaj na AWP.
Co? Jaki laser dostałem?
30.
Leczy się, poczekaj.
100. 0 ma 1. 5 HP ma 1.
Gdzie?
Wyjdź haja, wyjdź haja i ten trzymaj. Nie wbijaj się. Podmieniam je.
Tak.
Dead. Drugi góra. Dobi.
No nie, dostałem.
Crack, dead.
Nice. 5 borówek.
On będzie wchodził górkę. Nie, schowaj się, schowaj się.
Się zbuduje w tym czasie.
Daję mu AWP. Nie, nie dałem, dawaj go, podjeżdżaj.
34 dostał od pleców.
Spam go. Box jest.
24.
100.
13.
Dead.
20. Ty kolejny! Skoczył mi na łeb. Przeszedł mi przez wszystko. Co jest?
Nie. Jest tu, jest tu. Ulecz się. Na spokojnie.
Masz jakiś white?
Nie mam, nie mam.
O kurde. Jestem dead. Bandaże. Kurde.
Bym zabrał chłop. Jest tu, na dachu. Wyszedł poza.
100 wyszło.
Uważaj, AWP ma na pewno jeden.
Uderzałem. 35, 75.
AWP dostałem.
Podjeżdża we mnie.
Dwóch masz, dwóch masz. Wyjdź górę.
Na moca.
30.
Dostaję double pompę, no. Czy jakie może jestem? Nice. Za pikiem, uważaj.
Jakie loty, co to jest?
Leć na jakąś broń.
Oni samolot będą lecieć. Lec samolot.
Dwa teamy tu lecą.
Pompam.
Chodź do mnie. Tu biegnie. 19. Pomóż. Broni nie ma.
Dead.
Drugi. Przede mną.
Bo dostałem dużo.
Minus 20. Krakt. Kraka ma.
Lecę.
Jest tu. 0 ma. 5 HP.
Piotr. Dopiero lecę.
Nice, Boże. Chłop mnie z tej pompy przejechał. Mnie nawet pompy nie miałem.
Dobra.
Trzeba na nich patrzeć.
Tak.
Ja na nich patrzę.
25 sekund. WP mogę wziąć.
Ognisko mają. 100.
Nice.
Od szpanerskiego idą. MK twoja.
WP jeszcze.
Tu.
Bez celownika.
Patrz tamte plecy, ja tych od szpanerskiego patrzę. 100.
Nice.
Od szpanerskiego. Boty, boty. Chodź.
Dawaj.
Odejdź, bo i tak cię odbiję. Ja patrzę te plecy, oni są tam nadal?
Nie, nie, poszli już.
Dobra, boty dawaj. Rotacja. Daj mi tą AWP.
Mam moje... tego, dobra. Uważaj plecy.
Zostałem.
Cracked.
Są tu, są tu.
Jeden hit, jestem dead. Żyję. O chłopie.
Chodź tu, chodź tu. Chodź do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Bo oni to przyjmują. Szampana masz.
Jestem. Walę szampana. Mam 12 HP.
Uważaj, bo oni kolejni lecą, ja tu boksuję, chodź do mnie.
Już walę szampana, idę. Gdzie ty jesteś tutaj?
Medem się ulecz. Uważaj.
Dół, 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 tutaj.
To bok. Odejdź, odejdź tu.
Przeładowuję.
100.
Nice.
Dół, uważaj. Podmień to. Ja tu podmieniam, chodź.
Nie wiem. Krakt. Krakt. Dwóch krakt.
Uważaj, mam zero, mam zero, mam zero, mam zero.
Dobra.
Czemu ty tego nie odetywujesz, ty?
Co?
No tu podłoga bazy. Biją się chyba.
Ta, wbijałem w nich.
Chodź.
Czy uważaj, bo to jest polewa ścianka. Są oni. Coś tutaj. Góra.
Tak. Podmieniałem to.
Czy ja od boku mogę iść? Właśnie.
Nie, to nie nasze, dostałem. Czekaj, cofam do tyłu. Zostań tam, żeby nie podmieniali. Nie, ten.
200 dead.
Nice, czekaj, czekaj.
Tu w tych boksach.
Dawaj. A góra, góra.
Uważaj.
Spam, spamuj po prostu.
Nie mam trzy, nie mam trzy, mam samą snajpę. Myli.
Uważaj, góra. Chodź do mnie. Chodź do mnie.
Jestem. Tu zaraz to przejmą.
20. Box. Pomóż. Waliza!
Idę.
No idziesz, no, zabiłem. Zabuduj to. Chodź. Podmieniam.
Dead.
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 Let's go!
Let's fucking go. Kolejni lecą. A nie, to lotnia, lotnia. Na chillu, na chillu, na chillu.
Let's go!
Lotnia.
No.
Jakaś. Dobra.
Dobra, idziemy stąd jeszcze. Tu. O kurna, spadłem. 50 white!
Dostałem.
Dead.
Nice.
Drugi tam jest. Wchodzimy do góry.
Do moich boksów, dobra.
Macy weź tam.
Biorę. Gościa z tych boksów.
Papa! Ej, to jest solówka. Dawaj, chodź nią.
Ta.
O, kilo są potrzebne. Moje? Dostał.
Dead. Medalion.
Nice, medalion bierz. I mityczna pompa chyba.
Biorę. Wymieniam AWP.
260 metalu. Chłopy na nas.
Plecy.
Czekaj, podmień tu.
Czy przeładowuję?
Ja też muszę przedać. To jest solos kolejny.
Miał jakiegoś biga? Nie, nie miał. Solosa wjeżdżamy.
To. Bijaj się. Box 100, dead.
Drugi.
Boksuję go. Bierz go do boksów.
Na mnie? Krakt.
Ucieka.
Mało ma.
Biorę go do boksów, chodź.
Idę.
PMA mieli mi tego.
Biorę.
No wal, żebyśmy mieli po full. I leć za mną. AWP dostał.
Dobra.
Czekaj.
Rotuję.
Teo! Minus 50 ten żółty.
8.
Górka, górkę wleć. Nie no, muszę budować.
Plecy, coś.
Chodź! Tutaj! To jest solówka na mnie. Jesteś? Tylko muszę przeładować.
Jestem, no. Spam, mogę więc.
Wiercaj się!
Nice.
Bierz mocy tam.
Otwieram.
Tu! Krak 0-0! Tutaj!
50.
Czemu ja tańczę?
Na raz. Tutaj patrz. 17.
HG będzie trzeba wziąć. Pod nas jest! Chodź! Wybuduj się do góry. A uważaj, plecy AWP. Oni będą chcieli nam zabrać HG. Nie wychylaj na niego. Ma AWP. Podłączyłeś tam dobrze?
No.
Dobra. Teraz na nich się patrz, jak coś. Tylko żebyś się AWP nie dostał, zabuduj się po prostu.
Chill.
Bo zgryfujesz gierkę, jak dostaniemy AWP.
To plecy patrzę, bo też tam mogą rotować.
Duo, duo to jest, jak coś. Oni będą rotować zaraz. Przygotuj się na laser, tylko...
Tam z pleców.
Oni zaraz muszą rotować. Ten czarny, znaczy...
15.
Uważaj plecy.
16.
Zabili.
Cracked. Tu.
Krakt. Tutaj. Chodź. Tego się złap, drewna. Chodź w niego.
17 white. Dead.
Bierz, git. Szukaj killi. Tu, tu, tu. 20. Dobra, buduję.
16.
Spam ich, spam ich wszystkich.
17.
Uważaj tylko na WP. Ej! HG, uważaj, uważaj!
Cracked.
Waliza! Bo HG chcą nam zabrać.
Widzę, widzę. Kolapsuję, kolapsuję. Skolapsowałem.
Bije się. Lecę dół i klapsuję.
Ja mam mało. Muszę się medować.
Zleć dół jak możesz. Chodź do mnie. I podmieniamy chłopa. 100! Dead.
Nice.
Mam chunkersa.
Plecy? Meduję się, meduję się. Musisz budować dalej.
Chodź, rzucimy tu.
Jestem.
Cracked!
Dead, dead.
Mam 0. Nice.
Dwóch dead.
Na dół zostaliśmy. Ja muszę się wyleczyć jak coś. Musisz mi trzymać teraz, bo meduję się.
Dostałem.
Podmieniają.
Jestem.
Schodzę dół.
Zejdź, zejdź, zejdź.
Musisz mi trzymać, chodź tu. Muszę przeładować i się uleczyć. Zejdę dół. Rotacją chodź do przodu.
O kurde, AWP dostałem.
A widzę, leczę.
Trzymaj.
Musisz rotować po prostu. Uważaj, albo buduj sobie, bo jest celowany w ciebie. Sklapsowałem. Ej, jeden na jeden.
Rzucam.
Na spokojnie. 20. Ulecz się. A ty masz full, dobra. Klapsuję go. Muszę przeładować.
Dostałem.
Na spokojnie. Na spokojnie, ulecz się.
28, dostałem. Meduję się.
Też się meduję. Ile masz mocy? Mam 100, 190.
1000.
Daj trochę. I się idziemy w niego.
Chodź. Połowa, połowa.
Chodź.
Drewna mam dużo. Plecy.
Dostałem. Mam HG.
Dostałem. Co jest? No nie.
Niepotrzebnie się otwierałeś.
Na moim daszku. Nie masz co? Co? Let's go.
Dobra, git. Let's go, wychodź.
15 killi, nice Piotr.
Jeszcze wyspa. I synoptyk.
Let's go.
Gotowość.
4. Ej, kampli się tu. Na mnie.
Idę.
Podmienia mnie.
Lecę. Jestem z tobą. Grajmy boksy.
Na płytki jest.
Podmienia tu. Patrz drugiego. Ale oni ogarniają. Podmienił tu.
Plecy. Daszek podmienił.
Plecy podmienia. Plecy. Dam mu, czekaj.
Daszek plecy podmienia. Dostał WP.
Plecy, plecy.
Dostał, zedytowałeś mu.
To chłop, nie ja.
20?
Krakt, 0.
Dead.
Plecy.
Plecy.
100.
Dead.
Lecz się. Lecz się szybko. Momentalion.
2, 3 B.
Let's go!
Nice.
Dawaj te boty.
AWP, AWP. Uważaj.
Nie mam, czekaj. Dawaj na mnie jest ten bot. Mam. Mamy, let's go.
Wiesz, wsadzaj ty.
Daj mini.
Łap. Co dostałeś?
I cegłę daj.
Połowa.
I biga daj. Bo na razie szampana nie będę używał. Ja nie żyję.
Tam zawija.
Bije się nad nami. Meduję się, że mieć full. Uważaj nad nami. Są centralnie nad nami. Zaznacz zona kolejnego. Ja tego zaznaczam, musimy iść tu. O kurna, jest centralnie nad nami.
Janisz?
Ta.
Żeby nas nie wbijał.
Otwieram tu, uważaj. Tu na górkę idzie.
Patrz, on się patrzy.
Nie wychylaj tylko teraz. O, HG będzie brał. Chodź za mnie.
Zabili. Idę, idę.
Pato. 50 krak 0, 5 HP.
Kurde.
80, 100. Tutaj się złap. Chodź, biegnij za mną. Jestem git. Daj macy, cegłę full.
Full.
I możesz szukać killi. Chodź tu, chodź.
34, 34.
Uważaj, chodź.
Sorry.
Chodź. Złap się do góry. Jestem git. Chodź tu. Otwieram dół. Pa, krak.
Cracked. Tu. 34.
Dobra. Muszę przeładować. Metal daj.
Połowa.
Bierz resztę. To jest nasze? Nasze. Do góry, do góry się złap.
Uważaj, uważaj.
Na mnie! Dostał.
Dostałem pampa, dostałem pampa. Co ty dostałeś?
Ja dostałem. Wal szampana, wal szampana!
Nie mam.
A. Chodź.
Dostałem, dostałem.
Ja mam szampana, ale mam zero. O, plecy dostałem. Plecy!
Dead?
Graj na punkty!
Kurde.
Ma WP.
Mogę się skampić, mogę się skampić.
Ja za tym się skąpię. Tutaj. Nie, nie!
Tu. Patrz. Pierwszego.
100!
Dead.
100!
Dead. Let's go.
Let's go, podmieniaj to.
Mini.
Chłopy!
Chłopy. Jagódki.
Wal, wal. Chodzą. Box! Dead! Tu nie nasz.
Nice. Odejdź, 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 przeładowuję pompę.
Ja też muszę.
Jagódki.
Wal. Chodź. Ucieka. Dobijam.
Nice.
Na mnie. Dawaj go. Crack that.
Cracked.
Let's go.
Nice.
Gdzie się respią? Na mnie się respią. Na mnie. Się boty respią.
Już, już, już strzelam, bo to gościu plecy podmieniam.
Mam kartę.
Strzelam. Włożyłeś?
Ta. Cofaj.
Nice.
Ja muszę się uleczyć.
Zboksowałem.
Piję biga. Cofnęli, cofnęli. Dobra. Let's go!
Nice. Coś co tu się... Obok nas.
Na mnie! Dół, chodź.
Nie, nie.
Czekaj. Chodź, bo musimy wyjść. Złap się tego.
No, jestem.
Z tej cegły na górze.
A w WP dostałem. Heada w głowę dostałem.
Dobra, cicho teraz. Kurno. O kurno. Ja zona, nie? Mam zona? Waliza.
No. Zaznaczyłem ci kolejnego. Co?
To się na twój lód wraca. No, wzięli to.
Mam zona?
Sprawdzam, sprawdzam. Nie masz. Nie masz zona, nie masz. Masz. Druga strona zona. 100 maca. Pa, przez ścianę. I zginął sam w zonie.
Nie wiem, co za debil. Jeden jest tu.
Mogę mu dać. Dać mu?
Nie widział mnie.
Mogę mu dać teraz.
Widział mnie. 16.
105. Tutaj ten. Drugi.
Drugi na mnie. Pomóż. Boksie. 100, 0, 0, 0 ma.
Jeden.
Spamuj. Kolejni. Podmień to. Raz za raz. Podmienia. Otwórz. No.
Nie mam ammo w niczym.
Na mnie masz lód. Dobij tylko.
Wstaję od pleców.
No wybijajcie się, żeż kurde. Dawaj placement. 59. Dobra, wychodzimy.
Dobra. Skąd w tą samą stronę. To same miejsce.
Mam najlepszy, weź zobacz, bo ja tam broń mam.
Mają niższe.
Kurno.
Lecę na samolot.
Mam pompę.
Mam tarczę. 25, 40. 18.
Na mnie jest jeden.
8. Co? Jaką mnie trafi, jak miałem tarczę? Mają mało, mają mało. Na pompę masz. Ciekawe, żeby nie zabili. Znaczy, beczki sobie weź. Ja patam. O. Plecy. Żyje.
Zabiłem jednego, no.
40 HP ma zostawić.